Nie można kogoś, mówiąc kolokwialnie, lać po pysku, po ryju, a on się nie odniesie do tego. No i dlatego też, jak się spotkaliśmy w sobotę, powiedziałem krótko. Jedyny dla was ratunek powiedzieć, co myślicie o tym.
Cały reportaż ma 11 minut i Państwo sobie wyobrażacie, że my specjalnie, wiem, Ale nie zrobiła pani tego.
No. No. Ale to czemu pani 11 poświęciła tamtej stronie, a nie nam?
Może pani obejrzała, co na TVP3 już wyszło. Tam nie wyszło tylko, że jedną stronę pokazano, ale pokazano też naszych rodziców.
Niech mi pani wierzy, że jakby było, byśmy zaobserwowali.
Niech pani posłucha swojego sumienia w tym momencie. Państwo uważają, że
Sugeruje pani nam, że my swojego dziecka nie oglądamy, nie, z nim nie.
Ale czy ja to sugeruję, proszę pana?
No, jeżeli byśmy my.
No ale nie mamy wątpliwości.
Swoim nie, swoim reportażem.
Proszę pani. Obdukcja tego dziecka. Wykazała coś obdukcja tego dziecka?
Tak, oczernić moją rodzinę!
Wykazała obdukcja coś tamtego dziecka?
Co ja przeżywam? Co my przeżywamy? Moje małe dzieci!
My chodzimy do psychologa.
Sprawa, która wzbudza wiele kontrowersji i wiele emocji, gdzie praktycznie telewizja TVN, program Uwaga, którą bardzo w sumie szanuję i przez wiele lat współpracuję z tą stacją telewizyjną, przygotowała materiał według mojej oceny bardzo mocno nierzetelny. Dlatego też zdecydowałem się spotkać z Państwem, mając również możliwość wypowiedzi się rodziców, którzy mają swoje dzieci w tym przedszkolu, gdzie pani redaktor Uwagi tylko i wyłącznie wybiórczo pokazała wypowiedź Moniki, a z Patrykiem w ogóle nie chciała rozmawiać. No to jak, mamy przestępcę, mamy głównego sprawcę zamieszania i dziennikarz nie chce z nim rozmawiać?
Ja przepraszam bardzo, ale może ja od razu wyjaśnię, jak to było, dobrze?
Ale proszę pani, o głos w tym momencie nikt nie pyta. Pani będzie miała swój głos w momencie, kiedy zada mi pani pytanie. Póki co nie pani jest gospodarzem tej konferencji, tylko ja.
Bo mija się sprawę.
A jeżeli pani, proszę pani, byłem z panią na rozmowie i byłem przy rozmowie. W związku z tym w restauracji Rancho u pana Zbigniewa Kruka. W związku z tym pani mi zada pytanie, na które z wielką przyjemnością oczekuję. Niemniej jednak, zanim pani je zada, ja przedstawię stan faktyczny, bo pani nie dała tym ludziom możliwości przedstawienia swojego punktu widzenia. Tylko pani bardzo mocno tendencyjnie pokazała materiał, gdzie jest dzisiejsza reakcja, ale jest dzisiejsza reakcja również innych kamer. Bo nie pani jest gospodarzem zdarzenia, ani nie ja. A ci ludzie są opluci przez praktycznie i atakowani przez tak zwane podmioty zewnętrzne. Latający dron nad nimi, nie mają się do kogo zwrócić. I dlatego tutaj, dzisiaj i w tym miejscu chcą się wypowiedzieć i mieć tę szansę, której pani nie dała jako nierzetelny dziennikarz.
Ja ich nie bronię, bo jeżeli cokolwiek złego zrobili, to sam doprowadzę do tego, żeby ponieśli konsekwencje. Ale niech przedstawią swój punkt widzenia, bo po to tu jesteśmy, proszę Państwa. Bardzo proszę, ja oddaję pani Monice głos. Monika, przedstaw się, żeby Państwo wiedzieli, z kim rozmawiają.
Nazywam się Monika Podpora-Świrk. Od 5 lat prowadzę punkt przedszkolny Leśne Dzieci w Babiczkach. Jestem właścicielem, nauczycielem też z zawodu. Tam też mieszkamy i tam też mamy w tej chwili od 2-3 lat komplet dzieci. O to, co się wydarzyło w tym dniu, nie wiedziałam nic. To był normalny dzień, tak jak każdy inny i po prostu doznałam szoku, kiedy po 22 przyjeżdża jakiś rodzic, wciąga mojego syna, bo poszedł on otworzyć drzwi, bo ja już spałam, bo to była 22:10. Zastrasza go, mówiąc, że jego syn miał podsłuch w przedszkolu i zastraszony, nie wiedzący, zmuszający do określonych odpowiedzi, mówi, że go będą nagrywać. Bardzo długo Patryk nie wracał, więc się zaniepokoiłam, dlaczego nie przychodzi. Kiedy wyszłam, no to Patryk już był wysunięty z samochodu do bramy, bo było to na zewnątrz się działo. Doszedł do mnie, wtulił się we mnie, zaczął płakać i ja mówię, co oni mówią, że oni już wszystko wiedzą, nic nie będą wyjaśniać, jadą składać na policję zawiadomienie. No po prostu doznałam szoku. No. Patryk płacze, mówi, że on nikomu nic złego nie zrobił, na pewno zapewnia mnie kilka razy, że przecież znasz mnie, mamo, nie zrobiłem nikomu krzywdy. Na pewno nic złego nikomu nie zrobiłem. Też był roztrzęsiony, była policja, były przesłuchania, na których coraz efektem było to, jak usłyszałam, o jakie zarzuty w ogóle i oskarżenia zarzucane są mojemu synowi, to po prostu nie wiedziałam, jak mam się zachować, co mam z sobą zrobić, bo nigdy do niczego takiego nie doszło i nigdy znam swoje dzieci, tak jak tutaj Krzysztof powiedział, że jedynym problemem był tutaj, czasami mógł być problem, że jest to właśnie przedszkole w domu i mam też dwójkę młodszych dzieci, które uczestniczyły w tym przedszkolu, chodziły, nawiązały przyjaźnie i te dzieci uczestniczyły, przychodziły czasami po zajęciach za zgodą rodziców do domu, do pokoju pobawić się z tymi dziećmi, ale nic takiego nie było, ani mój syn nikomu nie zrobił nigdy krzywdy, żadnemu dziecku. Wręcz był lubiany, pomocny. Moje dzieci to był ich brat, Uli i Jasia, tak? Pomagały mu, prosiły, włącz nam bajkę, włącz nam coś, przynieś. On uczestniczył, on był zawsze moją prawą ręką.
Istotną rzeczą jest, Monika, przepraszam, Że ci przerwę, czy były jakiekolwiek inne zgłoszenia innych rodziców, jeżeli chodzi o tego rodzaju kwestie, czy też jakieś skargi, czy też zastrzeżenia pod tym kątem, bo to jest bardzo ważne i bardzo istotne. Czy były jakiekolwiek inne?
A, ja mam odpowiedzieć, przepraszam.
Tak.
Nie, absolutnie. Nikt nigdy nie miał pretensji do tego, że coś jest w tym kierunku, że coś jest nie tak, albo że czy Patryk komuś przeszkadza, czy cokolwiek. No, on do mnie przychodził jako do matki.
Przepraszam, pan jest rodzicem, bardzo proszę, pan się przedstawi, który ma pan dziecko w przedszkolu u Moniki.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry, nazywam się Dawid Rezler. Tak jak tutaj pan Krzysztof powiedział, nasza córka uczęszcza do tego przedszkola, uczęszcza do niego od 2 lat i według mnie osobiście największą rekomendacją, rzetelność tego przedszkola jest to, że żaden z rodziców przez okres całej tej sytuacji swojego dziecka z tego przedszkola nie wypisał, słuchajcie. Tam cały czas uczęszcza 25 dzieci.
Tak, komplet jest cały czas.
Kolejną rekomendacją jest to, że tak naprawdę zobaczcie, ilu nas tutaj jest. Zmobilizowaliśmy się, przyszliśmy wesprzeć panią Monikę w poniedziałek.
Dzisiaj jest poniedziałek.
I chciałbym jeszcze o jedną rzecz apelować, o rozwagę, proszę Państwa, bo obrazić kogoś jest bardzo prosto, natomiast później oskarżyć, natomiast z jakim teraz tak naprawdę ta rodzina boryka się dramatem, słuchajcie, no to tutaj uważam, że coś takiego w ogóle nie powinno mieć miejsca.
Oskarżyć, jeszcze prościej, tak jest.
Tak jak tutaj wielokrotnie było wspomniane, sprawa jest wyjaśniana, ci ludzie, którzy oskarżają Patryka, nie mają na to żadnych dowodów, nic nie zostało tutaj nikomu nie udowodnione. Natomiast to, co się wydarzyło w mediach, to tak naprawdę to było samozwańcze przejęcie, według mnie osobiście, uprawnień prokuratury, bo to chyba prokuratura jest od osądzania, prawda? A każdy z Państwa pewnie wielokrotnie materiały nie tylko TVN, ale również innych stacji, czy też dzienników widział. Ten materiał był zagrażający.
Czy z państwem ktoś z dziennikarzy chciał rozmawiać?
Nikt z nami nie chciał rozmawiać.
Pan jest drugim rodzicem, bardzo proszę, jakie jest pana zdanie?
Tak. Dzień dobry, moje nazwisko Berski Piotr. Ja również jestem rodzicą jednego z dzieci, które uczęszcza też dosyć długo do punktu przedszkolnego. Nie, to nie jest... Chciałbym tutaj powiedzieć, że pani z TVN-u chciała z nami rozmawiać i rozmawiała. Niestety ta rozmowa nie została upubliczniona w żaden sposób.
Nie została wyemitowana.
Natomiast oczywiście rozmowa była. Była prokuratura, zarówno oświatowe, jak i śledcze organa były wzmożoną aktywnością przy tej placówce. Nie znaleziono przy tak dużym ciężarze gatunkowym oskarżeń nic, co pozwoliłoby tą placówkę zamknąć. Natomiast druga, dużo ważniejsza sprawa jest to, że my jako rodzice, my naprawdę wiemy, że nie mamy podstaw do obaw, tak?
W związku z tym oskarżyć kogoś, opluć kogoś, Wydać wyrok na niego, niejednokrotnie medialny, jest bardzo prosto i bardzo łatwo. Ja chciałbym, żeby sam Patryk wypowiedział się na ten temat i powiedział, co myśli o tej historii.
Moim zdaniem to są wielkie oszczerstwa i kłamstwa rzucone w moją stronę. I jak było pokazane w programie Uwagi na TVN-ie, to mama pokazała twarz, a tamta strona nie pokazała twarzy. A zazwyczaj wydaje mi się, że twarz zakrywa się ludziom oskarżonym o coś. I ja przychodziłem do mamy, do przedszkola, jako do rodzeństwa, tak? Bo byłem sam w domu. Miałem 11 lat, jak mama otworzyła przedszkole. I żaden z rodziców do tej pory nie ma zastrzeżeń. Żadne nie było doniesienia, że ja jakiemuś dziecku kiedyś zrobiłem krzywdę, oprócz tego, co się dzieje teraz. I to są wielkie kłamstwa. Ja się czuję oskarżony o to, co mnie spotkało.
A czego nie zrobiłem?
Proszę Państwa, oczywiście macie pełen wizerunek Patryka, Moniki, jeżeli chodzi o to spotkanie dzisiaj z Wami. Ocencie to sami. Wyglądała opinia psychologa, jeżeli chodzi, biegłego psychologa, jeżeli chodzi o Patryka. Ponieważ dokonywaliście, z tego co wiem, takiej opinii. Na ten temat możesz Państwu powiedzieć, jak to wygląda.
A w ogóle jak jeździliśmy do Dominowa, to każdy patrzył się na nas, mówi tak: Boże, skąd to dziecko się tu wzięło? Ludzie, róbcie coś, żeby go stąd zabrać, bo on po prostu tutaj wam się zniszczy. On tutaj nie pasuje. Skąd on się tu wziął? Dlaczego? My mówimy, też jesteśmy sami w szoku, że do takiego incydentu doszło i że takie nieszczęście nas spotkało. Także no, opinia była jednoznaczna, no, dlatego jest...
Jeżeli chodzi o drugą opinię u biegłego z Bydgoszczy.
Tak, jest okej, co wy od tego chłopaka chcecie. Normalnie się rozwija, jest normalnym dzieckiem, nie ma żadnych odchyleń w żadnym kierunku.
Czy jakieś deficyty zostały wykazane podczas tych badań?
Wszystko jest okej.
Rozumiem.
Nic nie jest, że wskazuje na to, że mógłby mieć jakieś pociągi do jakichś nietypowych zachowań i tak dalej. Poza tym jako matka też bym to zauważyła, tym bardziej, że mam dwójkę małych dzieci w domu. Ludzie, no.
Ja mogę panu na to pytanie odpowiedzieć.
Syn nie unika żadnego spotkania.
Z tego co wiem, 2 tygodnie temu Patryk był badany przez biegłego seksuologa w Bydgoszczy bodajże.
Teraz w środę jedziemy.
Także, ale to ja w szczegóły nie wchodzę. Myślę, że tutaj pani Monika wie więcej na ten temat.
Termin został wyznaczony. Pani biegły psycholog. 24 o godzinie 13 jedziemy do Kalisza z Patrykiem na badanie u tej. Nie mamy nic.
Jest termin wyznaczony na środę.
Jest wyznaczony przez sąd i nie mamy nic do ukrycia.
A sprawa zabezpieczonego komputera i historii, która była w nim wyszukiwana, to też są słowa pana mecenasa, jak się pani do tego odniesie.
Jakie? Nie rozumiem pytania.
Zabezpieczony komputer, w którym była przez śledczych również zabezpieczona historia, jakie strony przeglądał pan
No, <laughs> proszę pana, to jest chłopak, który dojrzewa, ma 15-16 lat, tak?
Ale wie pan, jakie to były treści tam?
Proszę pana, niech pan weźmie, to były, wyskakują takie różne rzeczy, o których godzinach. Ja bym proponowała wziąć, ale mogę, da mi pan odpowiedzieć na pytanie?
Ale ja panią pytam, ale ja panią pytam, bo...
Ale ja chcę się odnieść do pytania.
Ale, no dobrze, ale dlaczego pani jest taka nerwowa?
Dlaczego mi pan nie da dokończyć?
Ja pani zadałem proste pytanie. Jak się pani do tego odniesie?
No to panu mówię, że niech pan, proszę zebrać 10 w tym wieku chłopców komputery i zobaczyć, co tam mają w tych komputerach.
Momencik, pan tutaj chce odpowiedzieć, bardzo proszę. Ojciec, czy tam są filmy pedofilskie? Zadam panu pytanie, bo pan zasugerował w swoim pytaniu, czy tam są pytania, czy tam są filmy pedofilskie?
Panie Krzysztofie, ja nie powiedziałem, że to są... Nie widziałem tego.
No właśnie,
No to,
Ja zadałem pytanie po tym, co usłyszałem od obrońcy tego ojca.
bo jeżeli by były, proszę pana, jeżeli by były materiały pedofilskie, sądzę, że Patryk nie siedziałby tutaj w tym momencie obok nas.
obok nas.
A jeżeli były to filmy pornograficzne, no to ja nie komentuję tego.
Ludzie.
A ja mam pytanie, czy, przepraszam bardzo, dlaczego syn pani dyrektor nie chce podać pinów do telefonów zabezpieczonych przez policję? Do telefonu.
Paniom trudno pamiętać piny do tych telefonów, które leżały gdzieś i były nieużywane w ogóle.
Czyli państwo nie pamiętacie tych pinów, tak?
Słucham?
Czyli nie pamiętają państwo tych pinów?
Oczywiście, że nie, bo to są telefony, tak jak mówię, jeden stary mój telefon, drugi stary telefon mojej córki, którymi tymi telefonami bawiły się moja dwójka młodszych dzieci, Jaś i Ula.
Stara.
I trzeci jest podany był pin Patryka telefonu.
A trzeci telefon? Dobrze.
Widziałem na własne oczy.
Jeszcze przy mnie go powtarzał. Ja nie kłamę.
Bo jeżeli byśmy mieli coś do ukrycia, to dzisiaj by tutaj nas nie było. A nie mamy nic do ukrycia, pokazujemy swoją twarz, a nie jak tamta druga strona.
Oczywiście.
I nadal chodzi 25 dzieci i są z nami dużo rodziców. Niestety jest poniedziałek i niektórzy poszli do pracy i nie mogli się zwolnić z pracy i tutaj przyjść nas wspierać. Ale gdyby nie rodzice, to nie wiem, czy byśmy wytrzymali to napięcie.
Myśmy, właśnie, nie dałabym rady.
Nami się nikt nie przejmuje.
Nie dałabym, nami się nikt nie przejmuje. Jesteśmy przez media skazani, opluwani. Ja się boję czasami jechać do domu, zagrożona, że nie wiem, ci co nas znają, nie mają do nas nic, ale są jeszcze osoby, które czytają, zrobił się hejt. I ja mówię tak, będzie bomba, nie będzie bomby, będzie leciał dron. Moje młodsze dziecko mówi tak, mamo, ja się boję, boję się tego domu. Czy może ktoś spojrzy, co my przeżywamy?
Na pewno bym tutaj nie siedziała, gdybym wiedziała, że mój syn coś złego zrobił tamtej rodzinie, tamtemu dziecku. Tam był problem i jest problem, ale na pewno nie jesteśmy przyczyną tego problemu.
Byłem w ośrodku dla nieletnich w Dominowie i był tam cały zespół diagnostyczny, był psychiatra, pedagogowie, psychologie, które mnie panie badały i panie uznały, że ja nie mam żadnych zaburzeń i opinia jest, tak jak mój adwokat powiedział, że to jest laurka.
I tak jak mówię, co jeździliśmy, było tylko mówione. Zabierajcie tego syna.
Poczekaj.
Przepraszam, ale nerwy i stres jest naprawdę ogromny i naprawdę już żyję ostatkami sił i funkcjonuję, a naprawdę muszę funkcjonować, bo punkt przedszkolny stworzyłam, był naszym źródłem utrzymania. Marzyłam o tym zawodzie od początku. Jako małe dziecko ustawiałam lalki i chciałam być nauczycielem. Pracowałam później w zawodzie. Kiedy doszło do tego, że można było to stworzyć, było to moje marzenie. Zrealizowałam je, ale gdybym jeszcze raz wiedziała, że będę przechodziła przez to, co w tej chwili przechodzę, nie zrobiłabym tego.
Proszę pani, to, że latają drony nad nimi, pani o tym wie, pewnie pani wie, albo się ktoś nie pochwalił. To, że została wynajęta agencja przeciwko nim detektywistyczna, która ich obserwuje, też pewnie pani wie, może pani nie wie.
Tak.
Różnego rodzaju sytuacje, gdzie telefony zastraszające, groźby i tak dalej.
Telefony. Tak, oczywiście.
Są to rzeczy, które automatycznie i naturalnie kształtują świadomość ludzi, świadomość społeczną w tak zwanym ataku. Bo nic tak, proszę państwa, nie boli, jak atak na bezbronne dzieci. Nic tak nie boli.
Bardzo chylę czoła też rodzicom i że są z nami w tej sytuacji, bo naprawdę sama nie dałabym rady. Nie, na pewno by mnie tutaj nie było, a okazało się, że jednak są ludzie, którzy potrafią dać bardzo, bardzo dużo wsparcia, zarówno mnie, jak i mojemu synowi i całej naszej rodzinie. Także bardzo wszystkim dziękuję.
Ja mam pytanie, bo ja rozumiem, że pani uważa, że to wszystko to jest nieprawda. To jaki jest motyw tych rodziców, tego sześciolatka, tej matki, tego jeszcze innego dziecka, które rysuje nagiego mężczyznę? Jaki motyw mają ci ludzie?
Ja nie wiem, jaki jest motyw, jakie jest działanie tamtej strony. Mnie to się w głowie nie mieści i może to się trzeba ich zapytać. Ja naprawdę nie wiem.
No oni opowiadają, że są przekonani, że ich dzieci zostały skrzywdzone.
Tak jak mówię. Proszę panią, a ja mogę...
Ich dziecko, ich dziecko.
Gdzie?
Poza tym mówi to też szefowa fundacji, gdzie te dzieci są pod ich opieką.
Ja powiedziałam, tam problem był, kiedy już Borys do nas przyszedł. I problem jest do tej pory, bo to wiem i słyszę, bo mieszkamy w małej...
Czyli co pani sugeruje teraz, że...
Nic nie sugeruję, proszę panią.
Wie pani, to pytanie przede wszystkim pani powinna zadać rodzicom tego dziecka, którzy wciągnęli Patryka do samochodu, którzy nagrali go, którzy przedstawili to nagranie na policji.
Jakie oni mają. Tak.
Dla mnie, według mojej oceny, ja bym tego nagrania w tym momencie Nie wprowadził w proces, ponieważ zostało uzyskane w sposób nielegalny. A to, co jest uzyskane nielegalnie, nie powinno być dowodem w sprawie. I nad tym myślę, że być może po dzisiejszej konferencji niektórzy się zastanowią, nawet ci, którzy prowadzą ten proces. Ponieważ jak można dysponować materiałami, które uzyskane są w sposób nielegalny? No chyba nie wolno.
Ja dodam jeszcze w imieniu rodziców, że chociaż my nie jesteśmy głównymi bohaterami tego zdarzenia, ale gdybyście Państwo mieli ochotę i chęci z nami porozmawiać, jesteśmy w pełni do dyspozycji, po to, żeby dać Państwu szansę na rzetelną ocenę sytuacji i jeżeli to Państwa interesuje, jesteśmy do dyspozycji, jesteśmy skorzy do wszelkich spotkań, zapraszamy i jesteśmy do dyspozycji.
Całej sytuacji.
Proszę Państwa, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy tutaj dzisiaj przyjechali. Dziękuję Państwu, że zainteresowaliście się tym tematem. Dziękuję rodzicom, którzy tutaj widzę w licznym gronie się pojawili. Każdy być może chciałby coś powiedzieć. Ma Pani również możliwość, Pani redaktor, porozmawiania
Ile?
możliwość porozmawiania z tymi ludźmi, którzy mają swój punkt widzenia na ten temat.
663
Bardzo dziękuję.
2 3
Do widzenia Państwu.
Dziękujemy.
0 8.